Przed nami mecz wyjazdowy z Sandecją. Mecz, który w ostatnim czasie te wyjazdy nam troszeczkę nie wychodzą, jeżeli chodzi o same granie i wyniki. Będziemy chcieli to przechylić na swoją korzyść. Gramy z, z drużyną, która z drużyną, która jest mm, gra troszeczkę inaczej niż inne drużyny. Dosyć mocno żeśmy przywiązywali do tego wagę w tym tygodniu. I myślę, że jeżeli wejdziemy zmotywowani, zmobilizowani, dokładnie tak jak w ostatnim meczu z Odrą Opole, gdzie ten mecz był dla nas bardzo ciężki pod kątem takim gatunkowym, grając z ostatnią drużyną bardzo, bardzo ciężko było gdzieś tam dosyć mocno podejść do tego meczu, ale udało nam się, jeżeli chodzi o wykonanie to, tego planu, który żeśmy mieli zaplanowany. Jeżeli dokładnie tak to będzie wyglądało w następnym meczu, to myślę, że równie dobrze powinno być dobrze jak w meczu z Odrą Opole. Jeżeli patrzymy na mecz z Odrą Opole i patrzymy stricte tylko i wyłącznie na wynik, to można być zadowolonym. Jeżeli patrzymy na, na naszą grę i sposób, to w zdecydowanej większości tak. Ja zwracam uwagę przede wszystkim na te momenty, e, chociażby ten moment stracenia bramki. Moment stracenia bramki to, to był moment, w którym jak gdyby czekaliśmy na to, żeby tą bramkę dostać, bo wcześniej Odra Opole stworzyła sobie kilka naprawdę dobrych sytuacji. I zanim żeśmy dostali tą bramkę, to nie potrafiliśmy zapobiec takim huraganowym atakom Odry. I to był właśnie, to były właśnie te słowa skierowane właśnie w te momenty. My musimy unikać takich momentów, w których mm, drużyna przeciwna jest napędzana przez nas, poprzez nasze straty, poprzez nasz brak takiej odpowiedzialności za, za, za utrzymanie piłki. My musimy takich rzeczy unikać, żeby nie nakręcać drużyny przeciwnej. I o tych właśnie rzeczach mówiłem. To nie jest tak, że, że ja miałem pretensje jakkolwiek patrząc na ten mecz do chłopaków, natomiast tutaj mam pretensje, miałem pretensje bardziej i bardziej skupialiśmy się właśnie na tych rzeczach, żeby tych rzeczy unikać. I te rzeczy, o których powiedziałem przed chwilą, dosyć często nam się zdarzały w innych meczach. Bardziej to jest kwestia takiego rozluźnienia. To nie jest kwestia grania ofensywnej piłki, ponieważ w tych meczach grając ofensywną piłkę, jak pan już tak powiedział, tak już do tego doszedł, grając ofensywną piłkę, tracąc piłki, tracimy piłki na połowie przeciwnika. Te nasze straty i ta taka nasza taka niemoc brała się bardziej tutaj na naszej połowie, na, w naszych takich, takich niskich strefach i tutaj właśnie tu był ten problem. Mieliśmy problem z wyprowadzeniem piłki, z utrzymaniem Z, z po prostu ułożeniem tej naszej struktury. Wszystko za szybko żeśmy chcieli zrobić. To nie jest tak, że, mm, że wszystko można zrobić i wygrać mecz w ciągu dwóch, trzech minut. minut. Po prostu na to trzeba czasu. Mecz trwa dziewięćdziesiąt minut i do tego musimy się jak gdyby przekonać, że, że te dziewięćdziesiąt minut musimy w całości wykorzystywać. Zdaję sobie z tego sprawę, że sam mecz to jest taka parabola, natomiast obyśmy byli w tej paraboli jak najwięcej na górze niż na dole. Grają delikatnie specyficznie, nie chciałbym tutaj się rozwodzić nad takimi, takimi aspektami typowo taktycznymi, natomiast e, również e, jak my, tutaj pan zauważył wcześniej, grają bardzo ofensywną piłkę e, i musimy się też do tego dostosować, nie tylko patrzeć na swój czubek nosa, ale też patrzeć na drużynę przeciwną, jak ona się tam zachowuje, ale grają bardzo, bardzo ofensywnie.
Jedziemy w najbliższym czasie na Sandecję, gramy w piątek. Tak z mojej perspektywy, no ostatnie te wyjazdy dla nas nie były udane. I na pewno będziemy chcieli się teraz lepiej zaprezentować i pokazać swój styl, który prezentujemy właśnie u siebie. Jest to mecz ostatni, można powiedzieć, kończący tą rundę jesienną. Wydaje mi się, że nasz dorobek punktowy jest całkiem przyzwoity i na pewno zależy nam bardzo, jesteśmy zmotywowani, żeby utrzymać tą dobrą pozycję, a nawet ją poprawić i jedziemy po trzy punkty. Myślę, że po prostu musimy zaprezentować swój futbol i, i po prostu pokazać, że jesteśmy lepszą drużyną. Własne boisko to jest jednak to jest atut, znamy je bardzo dobrze i tutaj rozgrywamy mecze praktycznie co dwa tygodnie. Mamy wsparcie kibiców dodatkowe, także to jest też atut. Wydaje mi się, że w tych meczach wyjazdowych troszeczkę za bardzo jakby skupiamy się może czasami na, na rywalu zamiast na swojej grze, żeby po prostu zaprezentować właśnie to, co narzucić swój styl gry, a nie po prostu dostosować się do przeciwnika czasami. Ale chyba to jest już w tej lidze takie, można powiedzieć, normalne, że te wyjazdy tym jakby zespołom przebiegają bardzo ciężko po prostu. Mam nadzieję, że my, my już wrócimy na tą ścieżkę po prostu i zaczniemy tam punktować.
Tak jak powiedział trener i Robert, przed nami na pewno bardzo ciężki mecz. Wiemy wszyscy, jak się gra w Nowym Sączu, to nie są tam łatwe mecze, ale znamy swoją wartość i to, że wygraliśmy ostatnio mecz, to nie jest przypadek i chcemy w tym meczu udowodnić, że stać nas na zwycięstwa seriami i chcemy potwierdzić swoją dobrą dyspozycję i wygrać następny mecz.